Co to znaczy praktyczny? No bo Ewangelia jest najbardziej praktyczną książką świata i ktoś sobie pomyśli, jejku, no ja wiem, no nigdy jej nie używałem, nie?
But on the first day of the week, early in
Mówimy, wow, Despacito, w ciągu roku było 4,5 miliarda odsłon. My mamy odsłon Ewangelii miliard codziennie.
Því gera þjóðirnar samsæri.
If I speak with the languages of men and of angels, but don't have love, I have.
Juda był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Ale jak się dowiadujemy, kim oni byli, to mówi, matko z córką. Jak przeczytamy genealogię Pana Jezusa, to pozbywamy się wszelkich kompleksów na temat naszych ciotków i wujków. Nie? Chcę was zaprosić do Ewangelii, pokazać, po co są te sprzęty, po co jest ten werset, po co jest ten obraz. Bo każdy werset Ewangelii i wiele z tych obrazów można używać w życiu. Ona jest tak praktyczna, że my sobie nawet nie zdajemy sprawy. I tak jak w lustrze szukam swoją własną twarz, tak otwieram Biblię i okazuje się, że na każdej stronie tu jest Pan Bóg, tu jest Pan Bóg, tu jest Pan Bóg. W Ewangelii mówi, no wszędzie Pan Bóg. No jak się czyta Biblię, to w ogóle nie można być niewierzącym. To tak jakby stał przed lustrem, widział twarz i mówi, nie ma człowieka. Bo jak wprowadzam w życie to słowo, słowo staje się ciałem, to wtedy zaczynam widzieć, że to działa, że to po prostu działa. My nie widzimy tej wartości, a w tej Ewangelii nam pokazuje Jezus, ludzie kochani, jesteście wartością. Co wy myślicie, że ja bym umierał za śmieci? To jest najważniejsza konferencja w moim życiu.